Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj skasujemy sobie inspekcję olejową w Peugeocie Boxerze. Jak możecie zauważyć, po odpaleniu naszego samochodu świeci się olej i mryga nam na czerwono kontrolka od ciśnienia oleju. Dobra, więc jak skasować tą inspekcję olejową? Gasimy wóz, wrzucamy zapłon. Jak mamy wrzucony zapłon, wciskamy gaz, pedał gazu w podłogę i dziesięciokrotnie naciskamy pedał hamulca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Trzymamy jeszcze przez chwilę pedał gazu. Puszczamy i wyłączamy zapłon. Odczekujemy około 10 sekund i następnie odpalamy wóz, żeby sprawdzić, czy inspekcja skasowana.